Przed nami pięćset dwunasty odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Pogłębia się szaleństwo Cayetany, która wciąż czeka na powrót męża i córki. Teresa i Fabiana czuwają przy niej w nocy na zmianę. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w pięćset dwunastym odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek pięćset dwunasty w czwartek, piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie pięćset dwunastego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Pogłębia się szaleństwo Cayetany, która wciąż czeka na powrót męża i córki. Teresa i Fabiana czuwają przy niej w nocy na zmianę. Casilda usiłuje pomóc pułkownikowi Valverde znaleźć służącą, lecz on odrzuca wszystkie dziewczęta. Niespodziewanie zjawia się kandydat na majordomusa, Simon Gejar. Pułkownik postanawia go wypróbować. Pablo czeka na rozprawę, a Felip nie zamierza zrezygnować z Huertas.